Siemano, kolana, łokieć, kolano, pięta, butelka z dachu spadła i dzisiaj witam was w standoffie. Będziemy w- robili wojnę smoków, ale nie w tym razem nie będę sam. Odezwij się.
Cześć, siemanko!
No więc <laughs> będziemy w dwójkę robili wojnę smoków. Kolega przedstawi zasady. Słuchamy.
No to tak, zasady są takie, że gramy na pięć smoków, pięć fleszy i no i rzuca jeden z, przeciw, z drużyny rzuca go, druga osoba musi go powtórzyć. Jeżeli go nie powtórzy, nie ma punktu, a jeżeli go powtórzy, ma punkt. No to takie normalne zasady.
Czyli easy peasy runda, tak? Dobra.
Rozumiemy się?
Tak, no to pyra na przywitanie.
Dobra. No to,
Więc tylko smoka, ta?
no to kamień papier.
Okej, więc no to na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, kamień.
Dobra. Kamień.
Okej. Raz, dwa, trzy, nożyce.
No nożyce.
Raz, dwa, trzy, nożyce.
Papier.
Dobra, Ez, zaczynam.
Dobra, pierwszy. Skąd rzucasz?
Więc rzucam z mida na rampę.
O nie.
O tak. Rzucony.
U. No to jeszcze, a jeszcze nie, jeszcze nie przypomniałem, jeżeli osobie nie siądzie któraś z, nie wiem, smoka czy flasha, no to już tego nie może powtórzyć, ma tylko jedną próbę na pokazanie.
Laga miał. Ale on dobrze trafił, zobacz, on tutaj jest. No.
Dobra, to ja rzucam, ja rzucam smoka e, z double na pałace.
Okej. O nie.
Proszę tak nie robić.
<laughs> Nie traf, nie traf. No i trafiłeś i wygrywasz, tak? Brodacz.
Źle zrobiliśmy. Jak? A nie dobrze.
Brodacz, no wygrałeś, trafiłeś smokiem.
A, no to jeden zero dla mnie. To muszę cię zabić.
Daju!
No, takie są zasady. Kto wygrywa rundę, zabija drugiego przeciwnika i gramy do pięciu rund.
Dobra.
Smoki i flesze. Dobra, teraz pokazujesz ty.
Okej, od śmietnika na mida.
Oj, oj, oj. Poczekaj, nie rzucaj.
Tutaj już nie masz szans. Tutaj już nie masz szans, gnoju. Znaczy przyjacielu.
Mam, mam.
Więc patrzcie, widzowie, jak to robią profesjonaliści.
No i musisz go powtórzyć.
E, to ej, powiedz mi, w którym momencie zniknie ten smoke, żebym go rzucił, żeby nie było żadnego oszustwa.
Oczywiście!
Wiesz.
Oczywiście, że nie powiem.
Dobra, to ja to w sumie poczekam. Sobie.
Ej! Już! Wynocha, psik. A kysz.
Już? Dobra, tam uspokoić.
Oto zawodnik, który szykuje się do rzucenia smoka, którego nie potrafi. Jak mu poszło? Nie trafił! Jeden, jeden.
Ajajaj, no źle rzuciłem, bo w ogóle nie zrobiłem z, ze speedem i źle jump throwem. Dobra.
Co tak mówią nuby, gdy przegrywa? A więc, teraz ty zaczynasz.
No to powiedzmy, że rzucam smoka
Aha.
z... A dobra, w sumie ci powiem, chodź na, na pod pałacami, jak przechodzisz. A?
Ale B czy A? Na A?
Znaczy jak idziesz od śmietnika, od śmietnika jak idziesz.
A, okej. Czekaj, nie kumam.
No jak masz śmietnik od pałaców, jak idziemy na przykład, jak jesteś po terenie, idziesz na do pałaców.
A, dobra. Sorry. I'm niedorozwinięty.
Dobra. Rzucam ci smoka, chodź tu. Smoka tutaj. Na zajęcie, żeby jak ktoś przebiega stędy, żeby przebiegł do Z i zrobił plecy Z C.
Aha. Okej.
Idę go rzucić. Druga osoba musi go powtórzyć. Mhm.
Już. Nie, nie, nie. Jak nie trafisz, to wtedy ja coś muszę rzucić. Trafił.
Proszę.
Eee, mam jedną próbę, tak?
A, znaczy no, jedną próbę w sumie, dobra, już zrobimy na jedną.
No jedna, no jeden smok. Dobra, pana mistrza. Dobra, patrz. Taktyka jest taka.
Dobra, rzucaj.
Wyrzucam Glocka na dwa stopnie od siebie.
Rzucaj, rzucaj, ja idę tam zobaczyć jak... Ej, czekaj, nie rzucaj! Zobaczymy jak on, czy mój w ogóle znikł, żeby nie było oszustwa.
Jakie oszustwo.
Dobra, rzucaj, rzucaj.
I tak trafię.
Znikł.
Adam Małysz skoczył. I trafił!
No i pięknie.
Czyli co, ja wygrałem, tak?
No,
Tak?
znaczy nie, nikt nie wygrał. Po prostu zrobiłeś.
No jak nie?
No i <laughs> ja zadałem, ty zrobiłeś, więc to jest no po prostu.
A, remis. Dobra, dobra.
Jakby remis.
Tak robią...
Dobra.
Oszusi...
Dobra, zadawaj jakieś smoke. Jeszcze dwa smoki i zmieniamy na...
Okej, chodź na mojego respa Tero. Przed respa.
O nie.
Od...
To już magicznie.
Od off-mida.
Tam?
Smoka na double doorsy.
Na double doorsy?
Aha. Jak się w tej grze schodzi.
Ale to...
Aż go pow...
Taki coś?
No, no tak przed doorsy. Miało być na doorsy, ale nie szkodzi. Musi stanąć. Ej, to by smok na dziurę.
To bo mi nie powiedziałeś, czy ten, czy on zniknął, czy nie.
No, no to trzeba było patrzeć, jak rzucam. Wracaj!
Oszustwo.
Wracaj! To ty oszukałeś! Ej no.
<laughs> Dobra. Jest oczywiście dwa dwa.
Jakie dwa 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 jeden?
dwa dwa.
dwa jeden! dwa dwa...
No bo ja nie rzuciłem, dobra. No.
No o co ci... Nie...
Dobra, zostaje nam ostatni smoke, którego rzucam ja, więc daj mi się zastanowić.
Miało być pięć. Gdzie rzucasz?
No. Czekaj, czekaj, daj mi się...
Oto zawodnik.
Posuń się.
Myśli.
Dobra, rzucam na...
O kurde.
Kurde. Na małego.
Ale gdzie ty jesteś? A.
No, nie widzisz?
Ej, mam pytanie. Lubisz dżinsy? Halo?
Ej! A zapomniałaś o łapkach. Ile ma być łapek w górę? No i...
Tyle, co masz pośladków.
Nie blokuj.
Pod tym filmem ma być siedem łapek w górę i następny odcinek z naszym niedorozwi- z dorozwiniętym przyjacielem.
Gadaj się. I...
Że...
I jeszcze prosimy, żebyście zostawili jeszcze suba.
Oczywiście.
Z dzwoneczkiem.
Oj, dzwoneczek to... Jeżeli dacie subika i dzwoneczek, to jutro, jak się obudzicie, to będziecie mieli dziewczynę w łóżku.
To jest smok, smok na, smok na dużego, na dużego smoka, tu. Tu masz.
To nie miało być na małego?
Powiedziałem dużego.
Ta?
No.
Okej.
Tylko poczekaj, nie rzucaj, ja muszę pokazać, powiedzieć mi to mój.
On oszukuje, ale nie szkodzi. Już?
Tak. Ale miałeś zasmokować tą stronę.
Nie oszukuj.
No i w takim sytuacji mamy już pięć rund ze smoków, więc zaczynamy flaszyki. Proszę, zacznę zaprezentować.
Człowieku, a... No flesze.
No to dawaj. Gdzie ja mam iść?
A, to ja rzucam pierwszy.
No tak, ty.
Eee, na C T.
Dobra.
Kurde, przepraszam, wiadomości przychodzą do mnie. Dobra, ty się masz ułożyć, po... chodź za mną, pokażę ci, gdzie masz stanąć.
Idę.
Masz stać gdzieś tutaj mniej więcej. O, tutaj. Masz nie oszukiwać.
No nie, no stoję.
I...
Ten fle... On... No nic nie oślepy w ogóle. Nic.
Czyli teraz ty musisz rzucić.
Dobra. Co? A ty ja mam go powtórzyć?
Nie, ty masz rzucić... No jak nie wyszedł, to nie masz powtarzać. Teraz ty rzucasz jakiegoś swojego.
To czekaj, to ja rzucam, czekaj, daj mi się zastanowić. Idź na rampę tu.
Okej. O nie.
Jakbyś biegał niby.
Zostawcie komentarz. Nie oślepił mnie.
Dostałeś flasza?
Oślepił, oślepił.
Dostałeś flasza czy nie?
Tak, tak.
No to wygrałem. Dobra.
Dobra, teraz takiego flesza rzucam, że nie, nie skumasz, zapomniesz w ogóle jak się nazywasz.
Spoko, spoko.
Nawet animacja ci nic nie da. Chodź na A.
Gdzie mam iść? Dobra.
Na A chodź.
O nie, dobra, to jest...
Ej, powiedz jaką, jakieś słowo na A.
Ale po co?
No, ale powiedz coś na A.
Alfabet.
Atak terrorystyczny. <laughs> Nieważne. Dobra. Masz być tu, na longu. Na, na schodach. Ta, na, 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 samych, na samej górze schodów.
Strzelać do mnie.
Don't shoot.
Patrz, patrzcie, jaki niekulturalny.
Ej!
Co za...
Ja tutaj robię takie te...
No dawaj, rzucaj go.
Czekaj, jak się to rzucało? Poszedł.
Nic nie dostałem w ogóle.
To czemu mnie oślepił?
Co nie mam wiedzieć.
Ktoś tu oszukuje.
Dobra, teraz ja daję. To damy coś takiego.
A no.
Wiecie.
E! osiem H P mam.
<laughs>
Dobra, stój, czekaj, odchodź tu. Stoisz tu. I proszę tam nie oszukiwać.
Spoko. Dostałem.
Dostałeś?
Tak.
Dostałeś? Nie. Po prostu. Dobra, ile, ile jest w ogóle? pięć dwa. To jeszcze trzy rundy fleszy, dobra.
pięć trzy. Chyba.
Chyba tak. Nie. Raz. Nie, dwie rundy.
Synek! Bo jak ja ci pier... No.
Dobra, gdzie ja mam iść?
Mm, czekaj. Bo mi się zlagował mózg. Ho, a, come here.
Come here? Gdzie mam się ustawić?
E, come here. A nie, tam jedno.
Gdzie?
Czekaj, gdzie? Tam, dobra, chodź. Nie pamiętam, jak się rzuca tego Pitagorasa. Fuck. Nie, nie widzieliście tego.
Gdzie mam się ustawić?
A, właśnie. Tu.
No dobra.
Więc trzeba zrobić skillowego jump skilla.
Dzięki za glotę.
Oj. E, mam mało F P S-ów, więc nie działa. Dobra. Gotowy?
Tak, gotowe.
Patrzcie widzowie na tego flasha. Nawet Einstein by tego nie obliczył.
No ja nic niczym nie dostałem w ogóle, żadnym flashem.
Nieważne, twoja kolej.
Dobra, chodź.
Nie widzieliście tego, widzowie.
Proszę się ustawić tutaj. Ja byś stał na, na longu. I proszę być odwrócony do pasów. Proszę tu nie oszukiwać, bo ja to wszystko widzę.
Ała, gnoju.
Wszystko widzę. <laughs> Dobra, rzucam flasha. Patrzcie. Patrzcie na tego flasha.
Dostałem.
Dostałeś?
Tak.
Dostałeś?
Tak.
Dobra.
Gnoju! Nie strzelaj do mnie!
<laughs> Tak było powiedziane. Dobra. Ehm, no.
Więc to już byłoby tyle, co?
Teraz... No jeszcze jeden.
A, to honorowe.
No ostatni rzucę. Dwa były.
Honorowe.
Honorowy.
A nie miało być tak, że pięć smoków, pięć flashów, a to wychodzi na to, że jest trzy smoki i trzy flesze.
Golden goal. Golden goal.
Nie.
Nic nie szkodzi? Czekajcie, jak ja to robi...
Dobra, ja...
Jak to się robiło? A, chodź na B. Na B. Przepraszam. Ej!
To za oszustwo. Dlaczego powiedzieć, czemu poszliśmy tam i nagle się wracamy? E!
Eee,
Co ty robisz?
więc... Masz iść na C T, idź na C T. Gdzieś tam, gdzie, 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 gdzie chcesz, póki patrzysz w moją stronę na spiralę.
Dobra, no, jest.
Are you ready?
Tak.
Patrz na tego magika, widzowie.
Dostałem biało, biało, jak nie wiem co.
Biały jak spe...
Dobra.
Śpie... Jak śnieżka.
Dobra, ustawiaj się tu. Ustawiaj się tu. Ja też rzucam.
A co, ty z tego samego rzucasz?
Ale to nieważne, to nie muszę z tej samej pozycji jak flesza, ważne, żeby oślepiał.
Adam Małysz wylądował na mojej głowie. Wygrałeś.
Co ty robisz? <laughs>
Jak się boi.
Dobra, no scope'a ci daję. Patrzcie, widzowie.
Gnoju!
Tak się daje no scope'y. <laughs> Dobra.
I tak się przegrywa. Więc dobra, ostatnia runda na Digle. Nam idzie. Tak na pożegnanie.
Dobra.
Bez najdów oczywiście. Gotów?
Czekaj, tak.
Gdy wejdziesz na mida, to się od razu zaczyna.
No, e, dobra, już jestem na midzie.
No to zaczynamy. Nie no, typ ma cheaty. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Przegrałem, zostałem zniszczony jak...
No.
Nie powiem.
Więc co nam zwycięstwa ma do powiedzenia? Po powiedzenia.
No, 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 chyba dzisiaj ci nie poszło, no, trudno.
No. Lepszy.
E, strona po mojej dzisiaj była, więc
Lepszy.
mówi, mówi się trudno.
Lepszy po prostu.
Nie lepszy.
Ale wiecie, nie, nie że wymówka, ale mam zakwasy i dlatego mi nie szło.
Bo mogło też to być tym spowodowane.
Trzeba było nie robić takich rzeczy w nocy, więc to byłoby na koniec w tym filmie. Mam nadzieję, że nie byliśmy za bardzo nudni. No i co, to byłoby na tyle. Czy chcesz kogoś pozdrowić, Damian?
No. No, oczywiście. Kolega. Krystiana czterdzieści dwa.
Tylko... Dobrze, to ja pozdrowię też takiego typa, który ma imię Damian, ale nie powiem, kto to jest. Halo, jesteś?
No.
Więc dobra, żegnamy się z wami, papa.
Pa, pa.